Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym Chieftainie M K sześć. Czy warto go kupić, czy nie warto? Właściwie postaram się na to właśnie odpowiedzieć. Mm, takim, wiecie, moim, moim zdaniem, moją opinią, no, musicie, nie musicie się z nią zgadzać oczywiście. I, i to, czy go kupicie, czy też nie, to zależy no, od was, nie, nie od tego, co ja powiem, ale możecie się troszkę zasugerować tym, co ja będę mówił jako posiadacz tego czołgu. Więc tak, przejdźmy może na razie, co ja w ogóle tym czołgiem grałem. Jak widzicie, mam nim zagrane dwadzieścia pięć bitew ze średnimi uszkodzeniami. Na preferencyjnym matchmakingu jeszcze dawno tym czołgiem nie grałem, trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem, więc nie są to jakieś tam bardzo dobre wyniki. Procent wygranych także nie jest dobry. I to warto, warto na to od razu wspomnieć, jakby spojrzeć na to, bo popatrzmy na inne pojazdy, inne pojazdy, na których mam podobną ilość bitew. No tutaj ten procent wygranych, czy też uszkodzenia są wyższe. No i to nie jest jakby, to nie jest przypadek, ponieważ ten czołg nie leży mi za bardzo. Nie leży mi, ponieważ w aktualnych realiach, jakie mamy w Blitzie, przy aktualnym autocelowaniu na urządzeniach mobilnych i przy dobrym celowaniu nawet na komputerze, bardzo prosto można się wstrzelić w jego teoretycznie naj-, największą broń, czyli wieżę, a można się tu wstrzelić w ten garnuszek. Da się, naprawdę da się i to nawet nie jest aż tak trudne. Eee, <laughs> więc tak, a czołgi z wyższą penetracją wydaje mi się, że nawet i wieżę mogą penetrować. Eee, więc co nam zostaje, jeśli nie mamy już tej wieży? No zostaje nam całkiem niezły D P M. Zostaje, zostają nam też szybkie pociski na A P kach i goldach, czy na podstawie na goldach. No i bardzo mocne hesze, jak to typowy czołg brytyjski. No i to właściwie tyle. <laughs> Tak. Więc przejdźmy sobie do omówienia właśnie bardziej tych statystyk. Posiadamy dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden punktów wytrzymałości przy moim wyposażeniu, które jeszcze wam zaraz pokażę. Przy tym też wyposażeniu mamy trzy tysiące sto sześćdziesiąt siedem D P M-u. Jest to wartość bardzo dobra, która nam daje właśnie siedem, siedem i pół sekundy przeładowania, lekko ponad. No i penetrację również bardzo dobrą, to jest dwieście sześćdziesiąt na podstawie, trzysta dziesięć na goldzie i są to pociski A P C R podkalibrowe, czyli bardzo szybkie, ale też tracące bardzo, no, znacznie, znaczną część penetracji z dystansem. Średnie uszkodzenia na A P K-u to jest, no na A P K-u widzicie, <laughs> jak mówię, na podstawie to jest czterysta, na goldzie trzysta sześćdziesiąt. Ta różnica nie jest zbyt duża pomiędzy pociskami goldowymi a podstawowymi, więc to jest całkiem fajne. No i te hesze pięćset piętnaście uszkodzeń, a z penetracją sto dziesięć, także jest to wartość bardzo dobra.
Jednak słabsza, wydaje mi się, że słabsza, jak na przykład takiego F V, F V dwieście piętnaście B, który, który jest czołgiem drzewkowym. Zobaczcie sobie na penetrację tego czołgu sto siedemdziesiąt, a nie mam tutaj pocisków skalibrowanych, nawet większy D P M. <laughs> Więc tak. A swoją drogą jego chyba wieżę jest gorzej przebić jak tego Chieftaina, więc no. Wracając do wyposażenia, to, to to jest coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobry wybór. Wybór większości lepszych graczy, w tym też mnie, więc możecie, możecie się tym zasugerować. A wracając jeszcze do, do statystyk odnośnie też i opuszczenia działa, bo tutaj jednak jest tylko mocna strona, dziesięć stopni opuszczania, czterdzieści dwa kilometry na godzinę prędkości maksymalnej do przodu, piętnaście do tyłu, bardzo wolno ten czołg cofa i to jest zauważalne bardzo. I średnia prędkość trzydzieści jeden, więc naprawdę całkiem nieźle się zbiera do przodu. Nie ma tutaj co narzekać. Prędkości obrotu również są całkiem niezłe, więc to jest naprawdę no, całkiem okej. Jako ofertę W G nam przygotowało za dwadzieścia tysięcy golda właśnie ten czołg. Dodatkowo jeszcze mamy atest, w którym są skrzynki, właściwie to pięć. Fajny w sumie awatar. No i co, i legendarny kamuflaż, tam te wy-, komory wyposażenia, wszystkie gwiazdki razy pięć takie, tam szmery, bajery. No i dwadzieścia tysięcy golda. Jeśli chcemy kupić sam czołg bez żadnych, bez żadnych tych dodatków, to bodajże musimy zapłacić siedemnaście i pół tysiąca golda, tak jest. No i czy warto? Wiecie, zanim jeszcze zagramy bitwę, ja uważam, że no nie warto. Są lepsze maszyny, są lepsze maszyny dziesiątego tieru nawet, za które możemy kupić za podobną ilość golda. Tylko wystarczy cierpliwie poczekać. No chyba, że bardzo mocno preferujecie styl grania takimi bardzo wieżowymi czołgami, powiedzmy. No ale to też raczej, <laughs> wiecie, no, po prostu warto poczekać na jakiś inny pojazd, który jest znacznie lepszy od tego Chieftaina. A za taką, za taką ilość golda właśnie wychodzą wszystkie tak naprawdę najlepsze maszyny. Nawet jakaś V K dziewięćdziesiąt, czy ten francuski A M X, te czołgi będą zwyczajnie, wydaje mi się, lepsze w aktualnych realiach gry od tego Chieftaina. Więc taka drobna konkluzja. I przejdźmy teraz do bitwy. Dobra, mamy bitwę <laughs> drugą, którą gram właściwie. W pierwszej bitwie tysiąc pięćset uszkodzeń, rozwalony Amorak, na tym się bitwa skończyła, więc bardzo ciekawie, naprawdę, bardzo ciekawie. Zużyta naprawka i co, co zrobić, nic nie zrobisz. Ale no, to pokazuje też, jak, jak mapa nie podpasuje, bo ten czołg to, to za dużo się nie da niestety zrobić. I ogólnie taki line-up czołgów i tak dalej, i tak dalej.
Skorzystamy troszkę z tej celności, którą mamy. Kurczę, jest to jednak stosunkowo celne działo, nie ma co tutaj narzekać. Eee, tak, jest tutaj Jadzia, z tego co widzę. I ten type cały. Aha, oni sobie tam pokampili się, okej, okej, okej. Jest to stosunkowo dobra dla mnie wiadomość. Myślałem, że to będzie rykoszet, a jednak się odbiło i weszło jakimś cudem. Co tyle dobrze, bo bym się już wkurzył. Nie wiem, czy do końca ja się... Ten Minotauro jedzie na mnie. sto procent on na mnie jedzie. Nie podoba mi się to. Ogólnie nie podoba mi się za bardzo ta pozycja, bo ten I S siedem, I S siedem może mnie tutaj bardzo łatwo kontrolować. <laughs> Potężny Minotauro z pancerzem. No jednak... No widzicie, no ten pancerz to nie jest wszystko. Skoro nawet wieża Minotauro jest do przebicia. Działo strzela naprawdę celnie, z tego co widzicie. Ej, ten I S siedem zrobi spory błąd. Okej, udało się go postawić na gąsce. Mam jakieś takie dziwne ścinki, lagi, nie wiem od czego to zależy. O, ale uciekł ten gość, niestety. Hmm. Tylko teraz czy oni za bardzo tutaj na mnie nie będą się fokusowali. Oj, oj, oj. Co by tu teraz zrobić mądrego? O. To na pewno nie było mądre strzelanie z hajka w tym momencie. Dobra, no to puszujemy chyba te Minotauro, które tutaj tak upierdliwie stoi w tym miejscu. Strasznie upierdliwie tutaj stoi. Ten chłop. Ale widzicie, że ja go nie ruszę przy mojej penetracji z przodu. Więc no cóż. Oj, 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 oj. <laughs> Dlaczego ty się nie obracałeś, chłopie? Co ty? Okej. Odbił się jakimś cudem, nie wiem jak właściwie. Okej. A, i znowu bokiem. Teraz ja się... <laughs> No, wybaczcie mi, naprawdę ja jakiś jestem dzisiaj. Nie wiem. Okej, po garnku się udało. Masakra, nie wiem. Zamyślony jestem jakiś dzisiaj. Co tam zostało? T V P. Szczerze, to T V P jeszcze mógłby tutaj naprawdę porobić całkiem fajną bitwę. Tylko że ma problem, bo ja nie jestem na... Ja nie jestem na... Rykoszet, okej. Ja nie jestem na jeden magazynek nadal. <laughs> Dwa rykoszety. Dobra, on teraz ładuje. Czas przeładowania magazynu T V P, jak wiadomo, jest dosyć duży. Tylko teraz gdzie on będzie uciekał? Wydaje mi się, że on będzie chciał tutaj uciekać, w tą stronę, niekoniecznie tutaj do dołu.
Hmm. Jak ucieknie do dołu, to będę miał na niego przestrzał stąd, więc tak. No jednak ucieka do dołu. O tym mówiłem właśnie, że będę miał na niego przestrzał. Ja zrobiłem w ogóle trzy tysiące ledwo, no i o to chodzi, jakby nie umiem grać tym czołgiem, dlatego go wam nie polecę, kurczę. I skoro, nie wiem, mi, mi gra nim nie przychodzi aż tak łatwo, to wydaje mi się, że będzie też sporo graczy, którym taka gra też nie będzie przychodziła łatwo. Warto też wspomnieć o tym, że ja nie jestem, nie jestem, nigdy nie byłem jakby entuzjastą grania czołgami ciężkimi. I nigdy nie będę, bo ja nie gram tymi czołgami dobrze, ale na przykład takim Type'em siedemdziesiąt jeden idzie mi bardzo <laughs> dobrze i lubię nim grać, a tym Chieftainem męczę się grając. A jeszcze jakbym wydał na ten czołg dwadzieścia tysięcy golda, to w ogóle, no ja go zdobyłem bodajże za osiemdziesiąt złotych, coś takiego. Był kiedyś w takiej skrzynce dwadzieścia pięć procent szansy, więc to jeszcze ujdzie, ale no za dwadzieścia tysięcy golda raczej bym musiał to przemyśleć pięć razy i raczej bym się na niego nie zdecydował. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Przepraszam za moje nubienie w tych randomkach. W następnych filmach postaram się już zagrać lepiej, nie będąc takim rozkojarzonym. Zapraszam Was też na Discorda, żebyście do niego dołączyli. Zbliżamy się do dwóch tysięcy subskrypcji, tam będzie info o konkursie. Jako pierwsi dostaniecie po prostu, będąc członkami właśnie Discorda. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i udostępnienia tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. Ja Wam życzę jeszcze miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.